No dobrze, wszystko się idea- idealnie złożyło. Dostałem, żona urodziła bliźniaków, podwójnie też trofeum na boisku. No to czego więcej oczekiwać? No, cieszę się po tym długim sezonie, że, że byli dobrzy, słabsze momenty, a na końcu wygraliśmy charakterem, wygrała drużyna i, i pokazaliśmy, że w tym momencie jesteśmy najlepszą drużyną w Polsce i czas odpocząć, przygotować się, że, że, że do tego, co nas czeka za kilka miesięcy.
Często powtarzaliście, że nie chcecie powtórki z ubiegłego roku. Częściowo też, że przynajmniej niektóre wydarzenia tak jakby wskazywały na to, że rzeczywiście może tak znowu się wydarzyć. Czy bardzo, bardzo pracowaliście nad tym wszystkim jakoś tak psychicznie, mentalnie?
No na pewno pracowaliśmy. Ja mówiłem, że nie popełnimy ten sam błąd, co popełniliśmy rok temu. I tak się stało. Wydaje mi się, że, że za dużo było doświadczonych zawodników w tej drużynie, żeby popełnić to samo. Wyszliśmy jako wygrani, cieszymy się, bo pokazaliśmy, że mamy charakter, że ta drużyna potrafi wygrywać jak jest. Najtrudniejsze momenty są, wiadomo, byli za nami i także no co, idziemy dalej, no.
Czyli taki sezon spełnionych obietnic. Sagan powiedział, że chce dziesięć bramek zdobyć. Ty powiedziałeś, że nie chcecie powtórzyć tego, tego, tej sytuacji z ubiegłego roku. Jan Urban powiedział, że chce mistrzostwa.
No wszystko się, to co zakładaliśmy przed sezonem, praktycznie wszystko zrobiliśmy i pokazaliśmy, że, że po prostu jesteśmy drużyna, która ma potencjał, no.
Radko, byłeś w szóstce najlepszych. E, Spodziewałeś się tego, że będziesz w tej szóstce? Czy myślałeś, że wygrasz?
Nie, nie myślałem, bo ten koniec sezonu nie byłem zadowolony, jak grałem, ale taka jest piłka. Jak wygrałem do końca, tak jak zacząłem, jak grałem pierwszą rundę, jak zacząłem drugą część rundy, to myślę, że by wygrał.
Ta bramka, ta najładniejsza bramka, nie brakowało ci w tych nominacjach gola Ljuboi piętką?
Zdecydowanie tak. I dziwnie dla mnie, że nie było te, te bramki.
Skoro już jesteśmy przy Ljuboji, chciałam ciebie zapytać, e, będziesz tęsknił za kolegą? Wczoraj mu zadedykowałeś bramkę, pobiegłeś specjalnie do niego.
No wiadomo, bo Daniel, e, co dużo się pisało na niego temat, jak się nie chce, powiem, myślę, że nie, za, nie zasłużył on na to. Przede wszystkim ja też po siedmiu latach potraktowaliśmy tak, tak dość, dość ostro, ale nie ma problemu. Trzeba, trzeba wyciągnąć wnioski z tego wszystkiego. Ja tylko powiem, że nikomu nie dałem powodu, żeby mnie tak oceniać poza boiskiem. Oceniujcie mnie na boisku, a nie poza boiskiem. To mnie najbardziej zabolało.
Gdzie się pisało, że Radović nie jestem profesjonalistą, a ja powiem, że Radović jest może jeden z największych profesjonalistów drużyny. O tym mogą świadczyć trenerzy, doktorzy i tak dalej. Ile treningu zrobiłem, ile meczów rozegrałem, ile kontuzji miałem i tak dalej. O tym możemy dyskutować, ale tak jak mówię, z tego e, u nas mówią w Serbii, to co cię nie zabije, to cię wzmocni. Na pewno widzę z tego bardziej mocny i, i bardziej, bardziej inaczej do, do, nastawiony do, do wszystkiego.
Radko, to jesteś taki już teraz nabuzowany totalnie. Weszli ci na ambicje, czyli co, pokażesz teraz jesienią, na co cię stać znowu? Będziesz liderem?
Ja myślę, ja, ja myślę, że, że Radko wiele razy pokazał, na co stać go, ale dobrze. W, to trochę ostatnich miesięcy dużo pisało, tak jak powiedziałem. Wszystko, wszystko się pisało oprócz piłki, znaczy w ogóle nie była ważna piłka, ważne, żeby po prostu zrobić na złość Legii, żeby Legia nie wygrała mistrzostwo i tak dalej, i tak dalej, ale widzimy, że dzisiaj Legia zdobyła podwójny trofeum i ja się z tego cieszę, że pokazaliśmy, że mamy charakter.
Jeszcze kibice wczoraj pokazali na meczu, że będzie im brakowało Ljuboi, bo bardzo do, dużo owacje dostał. Czyli to, co piszą w prasie, to chyba no, nie do końca ludzie się z tym zgadzają.
No, no, no. No na pewno, e, myślę, co by nie mówić, że, że dużo, dużo dobre, dobrego dał w tym klubu przez dwa lata, ponad trzydzieści bramek i tak dalej. E, wydaje mi się, że, że to dla klubu też była dobra reklama ściągnąć takiego zawodnika. Życzę mu, żeby jeszcze pograł przynajmniej rok, dwa i mam nadzieję, że nas będzie odwiedzał. Dziękuję.